Kochane, teraz pokażę Wam, jak rozszerzyć mięśnie piersiowe, bo to jest bardzo ważne dla twarzy, a one tutaj się skracają. Świetne ćwiczenie, opieracie się u siebie w domu o ścianę albo o futrynę. Ja oprę się tutaj, bo chciałam Wam zafundować ten piękny widok. Naciskacie i rozszerzacie mięsień. Jak będziecie za mało go czuły tutaj, to jeszcze się przekręcacie w tą stronę. Ta sama ręka, która pracuje, pracuje ta sama noga, wychyla się do przodu, żebyście nie straciły równowagi. I przez piętnaście sekund naciskacie ręką na ścianę albo na futrynę. Po piętnastu sekundach zluzowujecie uścisk, ale nie zmieniacie pozycji, czyli nie wyluzowujecie się do zera. I taką serię powtarzacie trzy razy piętnaście. No i oczywiście potem na drugą stronę robimy to samo. I wtedy lewa ręka, lewa noga do przodu i robimy dokładnie to samo trzy razy po piętnaście. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!